Cześć, witajcie na kanale C T G T V. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o vintage'owej cyfrze, czyli Digitechu X P dwieście. Zapraszam. Mało rzeczy w świecie gitarowym jest mnie w stanie zaskoczyć i myślałem, że podobnie będzie w kwestii X P dwieście. Widuję ten efekt na aukcjach od bardzo długiego czasu, podobnie jak X P sto, jednak nigdy nie zwróciłem na nie szczególnej uwagi. Modele Digitech X P sto do X P czterysta to efekty, które powstały w latach dziewięćdziesiątych na bazie popularności pierwszego Whammy. X P sto to Whammy plus Wah, X P dwieście to zestaw efektów modulacyjnych, X P trzysta Space Machine, połączenie modulacji pogłosów, dziś najbardziej poszukiwany i najdroższy, a ostatni z nich to X P czterysta Reverberator, czyli zestaw pogłosów. Właśnie znalazłem go w polskim sklepie nowego. Z ciekawostek, modele X P dwieście do czterysta elektronicznie różnią się tylko jednym chipem. Wystarczy go wymienić i możemy jeden efekt zmienić drugi. Jeszcze ciekawsza sprawa, za pomocą moda zwanego Jetpack możemy mieć każdy z tych czterech efektów w jednej obudowie. Mega czad! Co znajdziemy na pokładzie naszego X P dwieście? Zaczynając od kwestii techniczno-mechanicznych. Na przednim panelu jest pedał ekspresji oraz dwa przełączniki. Jeden odpowiedzialny za bypass i tuner, drugi za przełączanie presetów. Na malutkim wyświetlaczu odnajdziemy numer presetu, a dwie diody obok prezentują dojście sygnału do efektu oraz ewentualny clipping. Na tylnej ściance potencjometr, którym ustawimy siłę sygnału na wejściu, jedno wejście, dwa wyjścia, przycisk opcji i programowania oraz gniazdo zasilania dziewięć woltów prądu przemiennego. Przechodząc do technikali cyfrowych, do dyspozycji użytkownika oddano tuner oraz możliwość zapisania sześciu swoich ulubionych presetów. Do wyboru mamy sześć sekcji: rotary speaker, chorus, flanger phaser, vibrato, tremolo pan, volume pedal.
Patrząc na dzisiejsze możliwości procesorów, wydawać by się mogło, że X P dwieście to żaden rarytas. Warto jednak przypomnieć, że efekt miał swoją premierę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i do dyspozycji gitarzysty oddaje tuner, pedał głośności, wyjście stereo i sześć typów efektów modulacyjnych. Co jeszcze jest warte uwagi, samo wykonanie jest niesamowite. Minęło ponad dwadzieścia lat od jego produkcji, a stan zewnętrzny jest wciąż bardzo dobry, a środek wymaga wyłącznie małego odświeżenia. Czy to samo będzie można powiedzieć o dzisiejszych procesorach? W ogóle kiedy ostatni raz widzieliście efekt, który posiada z tyłu swojej obudowy opis wszystkich wbudowanych opcji i instrukcji obsługi? Nigdy? Ja też nie. Czy warto więc zainwestować w sprzęt, który niejako rozpoczynał rewolucję cyfrową w świecie gitary? Sami zdecydujcie. Dzięki wielkie za obejrzenie filmu, komentarze są do waszej dyspozycji. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, a my widzimy się, albo i nie, już niedługo. Adios!